Siemanko, z tej strony Chris i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj no co, widzowie, nadszedł ten dzień. Dzisiaj o 15 równiutko pierwszy mecz Polaków na Euro 2024 i z tej okazji zrobimy sobie pojedynek. Ale zanim to chciałbym powiedzieć, że teraz filmy będą w niedzielę o 11 właśnie jak dzisiaj film i w środę o 17. No i zobaczymy, czy to się utrzyma, ale na razie tak będzie. No i co? Z racji tego, że Polacy wpadają rzadziej, bo są na podwójnych naklejkach i mają tylko jedną stronę w albumie, a Holandia ma dwie, to każda taka podwójna naklejka Polaków będzie liczona razy dwa. Więc co? Liczą się tylko piłkarze, loga nie. No i co? Myślę, że nie ma co przedłużać. Zaczynamy. Liczymy oczywiście na to, że Polska wygra w tym starciu. Nawet jeśli nie wygra w naszym starciu naklejkowym, to miejmy nadzieję, że wygra w prawdziwym życiu, w prawdziwym starciu. I mamy tutaj na początku znakomitego zawodnika, 39 lat, a forma wybitna, Luka Modric. Następnie Scamacca, Hanley, Gunok. Jest kawałek Serbii, zabytku z Serbii i Filip Lienhart. A więc no co, w pierwszej połowie bez goli. Jeszcze chciałbym Wam przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, gdyż na 1000 subskrypcji organizuję konkurs, gdzie do wygrania będą m.in. te saszetki. Jeśli byście chcieli mieć te saszetki do otworzenia w swojej kolekcji, no to myślę, że warto lajkować ten film i przede wszystkim subskrybować ten kanał. Myślę, że zawsze to wy możecie wygrać, no a fajnie mieć jakieś saszetki do otwierania, więc zachęcam każdego. No i co, już widzimy, że na naklejce specjalnej nikt nam nie wpadnie z Polski ani z Holandii. Bezbramkowy remis nie byłby taki zły z Holandią, ale oczywiście liczymy najbardziej na zwycięstwo. Jest Serbia, jest Gavi, ok, kawałek Węgier, jest Antonio Silva z Portugalii. Oho, jest chyba nowy stadion Gelsenkirchen. Fajnie. I Estonia. A więc no co, bezbramkowy remis w tym pojedynku.
Liczyliśmy na więcej goli, ale nie jest to taki zły wynik, patrząc na to, że reprezentacja Holandii no, na papierze jest od nas lepsza, ale liczymy na to, że Polska pokona właśnie Holandię w tym starciu. No i co, kibicujcie, subskrybujcie i do następnych. Widzimy się w środę o 17:00. Trzymajcie się, cześć!